Cienka, wiotka skóra wokół oczu, a może prześwitujące naczynia krwionośne, a może zasinienia, tak zwane siniaczki pod oczami i na górnej powiece. Mam dla Ciebie rozwiązanie. Dzisiaj 9. odcinek cyklu o białych kosmetykach i weźmy pod lupę oko, okolice oka i zróbmy przegląd białych kosmetyków właśnie do tej części ciała. Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Neubauer i zaczynamy co czwartkowy cykl o białych kosmetykach. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, właśnie oko. Co z tym okiem? Jakie produkty wybierać do pielęgnacji oka? Czy używać przede wszystkim pielęgnacji w okolicy oka? I od jakiego wieku? Czy jest jakiś przedział wieku, kiedy tą pielęgnację należy wdrożyć? Mówi się, że jak masz oczy, to powinnaś o nie dbać. Ja mam też takie samo zdanie. Z oczami jest tak, że kiedy przekraczasz taką magiczny wiek 20 roku życia, powinnaś zainteresować się właśnie swoją okolicą oka, żeby o nią dbać trochę bardziej, żeby o nią dbać troszkę lepiej i żeby w ogóle się nią zainteresować, bo jeżeli przegapisz ten moment, to w pewnym momencie swojego życia zauważysz zmiany, które już będą nieodwracalne, porozciągane włókna kolagenowe, być może kiepsko robiony demakijaż, a może w ogóle nie robiony demakijaż. To jest po prostu życie, które rządzi się własnymi prawami, to jest taki czas młodzieńczy, kiedy właśnie po imprezach nie mam ochoty, nie mam czasu, nie chce mi się zmywać makijażu i tak właśnie to wygląda. Ale przejdźmy do rzeczy, pielęgnacja okolicy oka. Dzień dobry, cześć Dorotko, dzień dobry. Okolica oka, pielęgnacja okolicy oka. Zacznijmy od podstawy i nie będę mówić tutaj już o demakijażu, może nie aż od takiej podstawy. Kremy. Kończysz 20 lat, powinien się pojawić kosmetyk do pielęgnacji oka, czyli krem, w zależności od tego właśnie w jakim jesteś wieku, ale załóżmy, że jesteś młodą kobietą. Krem. Pierwszy krem, o jakim chcę Ci powiedzieć, to jest krem, który jest częścią cudownego zestawu i możesz się uśmiechać, ale cudowny zestaw to jest nazwa handlowa całej pielęgnacji specjalistycznej do pielęgnacji twarzy, a ten krem jest oparty na bazie alg. To jest krem, który ma dać rozświetlenie. On powoduje, że światło, które pada na okolice oka, ono się rozprasza, pięknie błyszczy, więc okolica oka jest rozświetlona, znikają zasinienia, jeżeli masz takie tendencje, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, okolica oka ma działanie, ma ochronę przeciwzmarszczkową. Przeciwzmarszczkowa, czyli że jeszcze nie ma zmarszczek i że działasz prewencyjnie, albo są być może drobne linie zmarszczki mimiczne, ale to jest właśnie ten moment na ochronę przeciwzmarszczkową. Krem o bardzo, bardzo lekkiej konsystencji, zakończony taką szpiczastą końcówką opakowania. Krem, który aplikujesz 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Sposób aplikacji wielokrotnie już pokazywałam, ale być może nie dotarłaś do tych wcześniejszych moich filmów, więc po pierwsze, krem nakładasz paluszkiem serdecznym i aplikujesz nie bezpośrednio pod samo oko, tylko nakładasz na kość jarzmową od zewnętrznego kącika oka tutaj do wewnątrz, nakładasz na mięśnie, nie nakładasz przy samym oku, nie nakładasz na oko, i na górną powiekę, tylko nakładasz na mięśnie, czyli na te części ciała, które dotyka czas i które w pewnym momencie zaczynają się obsuwać, zaczynają się obniżać. Być może zauważasz to, być może jesteś w takim wieku, w eleganckim wieku, że już zauważasz, że te poduszeczki takie w okolicy oka, one tak spadają, więc działa grawitacja, także nakładaj krem na mięśnie dookoła okolicy oka. Jeżeli jesteś już w eleganckim wieku i właśnie tutaj zostańmy już w tym temacie, jeżeli to już jest taki czas, że te linie i zmarszczki jednak już się pojawiły, no i czy można byłoby coś jeszcze z tym zrobić, to tak, mam dla Ciebie rozwiązanie. Dzień dobry dziewczyny, bo widzę, że Wy się tutaj ze mną łączycie. Dzień dobry, dzień dobry. Jeżeli czujesz, że jest wartość w tym nagraniu, że ja dopiero zaczęłam, a że być może już będzie wartość, udostępnij na swoim profilu. Może jakaś kobieta, może to pomoże jakiejś kobiecie. Jeżeli jesteś kobietą w eleganckim wieku i już są linie i zmarszczki, to inny rodzaj kremu. Krem, który jest kremem odbudowującym. Zobacz, jakie ładne, eleganckie opakowanie. To jest krem dla kobiety, która ceni sobie luksus, która ceni sobie świadomą pielęgnację. Dlaczego świadomą? Bo to nie jest zwykły krem. To jest krem, który ma działanie liftingujące. Spójrz, jak wygląda końcówka tego kremu. Ona jest z platyną, ona jest zakończona taką platynową końcówką, która jest tak gładko ścięta tutaj. Kuleczka aplikatora jest gładko ścięta i ten aplikator ma za zadanie przy okazji aplikacji produktu, ale on też masuje skórę Twojego oka, skórę okolicy Twojego oka i też działa kojąco, chłodząco, więc jeżeli masz opuchnięcia pod oczami albo w okolicy oka cała powieka, że rano wstajesz, czasami bywa tak dziewczyny, że budzimy się rano i nie mogę otworzyć oczu, są tak bardzo spuchnięte, więc ta zimna końcówka przyłożona tutaj właśnie do okolicy oka natychmiast daje takie ukojenie, tworząc też lifting, ale też możesz pozbyć się limfy, masując na zewnątrz, delikatnie, nie rozciągając włókien kolagenowych, ale masując tak na zewnątrz, odprowadzasz limfę, zastałą limfę po nocy właśnie z okolicy oka. Ten krem przede wszystkim widocznie rozświetla Twoją skórę, ale on też zmniejsza widoczność cieni pod oczami i zmniejsza widoczność linii i drobnych zmarszczek, więc będzie troszeczkę, można to tak nazwać, ja lubię takie określenie, będzie Ci cofał czas, który widać, upływ tego czasu widać na Twojej skórze. To są dwa podstawowe produkty, które powinny znaleźć się w Twojej kosmetyczce, kiedy kończysz 20 rok swojego życia. Najpierw ten, a potem ten. To są dwa moje ulubione kremy. Dlaczego ulubione? Bo nie tylko widzę efekt działania tych kremów na mojej powiece, na mojej skórze oka, ale to jest efekt pielęgnacji też innych kobiet. Widzę, co się dzieje. Panie w eleganckim wieku robią zdjęcia i pokazują, jak ta powieka, często już opadająca w eleganckim wieku, jak ta powieka delikatnie się unosi, no bo ten krem dla pań w eleganckim wieku unosi powiekę.
No i przejdźmy do sedna. Pielęgnacja specjalistyczna. I dwa produkty, o których bardzo, bardzo chcę Ci powiedzieć. Po pierwsze żel. Żel, maleńki słoiczek, takiego turkusowego, nawet lazurowego bym powiedziała. Takiego żelu to widać nawet przez słoiczek, jaki tutaj lazurowy kolor wybija. Postać żelu bardzo lekka, wodnista, to nie jest krem, to jest żel. Żel, który ma dać trochę tak jak kiedyś kładło się plastry ogórka na okolice oka, żeby rozświetlić, rozjaśnić i ujednolicić kolor, ale przede wszystkim, żeby napiąć skórę. Szczególnie jeżeli Twoja skóra jest bardzo wrażliwa, jeżeli Twoja skóra nie może mieć nakładanych produktów, które działają jakoś zbyt intensywnie, albo jakoś drażniąco, albo mają zbyt takie składniki, zbyt dużą dawkę aktywnych składników, słuchajcie, za szybko chcę Wam powiedzieć, to jest bardzo łagodny żel, który wręcz daje takie ukojenie okolicy oka. Możesz go stosować na dwa sposoby. Zobacz, on tak wygląda, ja już mam końcóweczkę, bo ja też go używam, ja też go bardzo lubię. Ten żel możesz stosować na dwa sposoby. Po pierwsze, wstajesz rano, bo zazwyczaj rano są te problemy z opuchnięciami oczu, mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. Wstajesz rano, robisz sobie pielęgnację całej skóry twarzy, robisz sobie śniadanko, pijesz kawkę, herbatkę, pijesz wodę, ale nakładasz też w międzyczasie właśnie na okolice oka odrobinę tego żelu. Możesz nałożyć w formie takiej maseczki troszkę więcej, żeby ten żel nie wchłaniał się tak bardzo szybko i zostawiasz na 10 minut, więc jako maseczka pod oczy. Po 10 minutach, kiedy lubisz robić sobie makijaż, kiedy wychodzisz z domu w makijażu, więc to jest ten czas na zrobienie makijażu. Wtedy przykładasz chusteczkę, bo na pewno trochę tego żelu w okolicy oka zostało. Przykładasz chusteczkę, żeby ten nadmiar zdjąć, no i nakładasz makijaż. Inną wersją jest użycie tego żelu na krem pod oczy i uwaga, chcę Ci powiedzieć, że ten żel, jak i kolejny produkt, o którym zaraz powiem, to nie są produkty, które są produktami zastępującymi krem pod oczy, bo kremy pod oczy to jest w ogóle must have i krem pod oczy on musi być, bez tego po prostu nie ma pielęgnacji, ale to jest coś dodatkowego, dodatkowa dawka takiego nawilżenia, która przy okazji zmniejsza opuchnięcia, ale też zmniejsza widoczność cieni pod oczami. Nakładasz cieniuteńką warstwę, której nie zdejmujesz, ona jest na tyle, musi być na tyle cienka, że po chwili się wchłonie, możesz zrobić makijaż i wychodzisz. Bardzo intensywne rozświetlenie, dlatego nie bez powodu przyrównałam do plastrów ogórków, które kiedyś się kładło, to takie były kiedyś sposoby naszych babć, że kładło się plastry ogórków na oczy, żeby rozświetlić, rozjaśnić tą skórę. To jest dla takich kobiet, które no, mają często genetycznie problemy właśnie z okolicą oka, bo ona jest zbyt brązowa, zbyt sina albo zbyt kruche naczynia krwionośne. One prześwitują, one są widoczne. Często to też jest wynik różnego rodzaju chorób, w których trakcie jesteśmy, no i gdzieś tam w tej cienkiej skórce to wszystko jest widoczne.
Dodatkowo też jest przywrócony blask, bo skóra po użyciu tego żelu od razu jest taka nie dość, że napięta, ale jest rozświetlona. I dziewczyny, ostatni, to, że ostatni wcale nie oznacza, że jest najgorszy, że jest ostatni po prostu w kolejce, bo dla mnie on powinien być po prostu pierwszy zaraz po kremie pod oczy. Najcudowniejszy produkt, który po prostu uwielbiam, uwielbiam. Słuchajcie, przetestowałam, no myślę, że prawie wszystkie płatki dostępne na rynku. Płatki pod oczy, bo o nich mowa, bo mam w opakowaniu właśnie, mam w ręku właśnie opakowanie płatków pod oczy hydrożelowych ultra nawilżających i to trzeba podkreślić. To są płatki, na które potrzebujesz trochę więcej czasu niż przy żelu, który nakładasz na 10 minut albo nakładasz go cienką warstwą, robisz makijaż i po prostu wybiegasz z domu. Na te płatki to jest takie spa dla okolicy oka. Nie stosujesz ich codziennie, no chyba że masz ochotę, to absolutnie nie będę Ci zabraniać. Ale jeżeli potrzebujesz specjalistycznej pielęgnacji, to płatki używasz 2 do 3 razy w tygodniu. Umówmy się, że tak co drugi, co trzeci dzień, ale efekt, jaki robią te płatki na okolicy oka, to jest przede wszystkim bardzo widoczne, bardzo widoczne napięcie skóry, czego ja osobiście potrzebuję i dlatego właśnie tak bardzo lubię ten produkt. Napięcie skóry jest takie, że kiedy ściągasz po 20 minutach, bo tu potrzebujesz 20 minut, aż ten produkt zacznie działać i odda swoje działanie na skórze Twojego oka, kiedy zdejmujesz, dosłownie widzisz taki zarys, gdzie ten płatek był na Twoim oku, gdzie ten płatek był na okolicy Twojego oka. Chcę Ci pokazać, że te płatki mają taki kształt, jak to zwykle płatki pod oczy. One mi tutaj będą jeździć, zobacz, one pływają w żelu, ale mam nadzieję, że widzisz to, jak one wyglądają, jak takie półksiężyce. Z jednej strony mają taki szeroki brzuszek, wyglądają trochę jak brzuszki wielorybków. Z jednej strony taki szeroki brzuszek, z drugiej strony mają taki cienki ogonek. Te płatki możesz stosować, nakładać na dwa różne sposoby, w zależności od tego, jakiego potrzebujesz efektu. Albo tą szeroką częścią nakładasz tutaj na dowilżenie policzka, czyli on jest tutaj nałożony bezpośrednio przy nosie i ten cienki ogonek zahacza nam właśnie o zewnętrzny kącik oka, albo odwrotnie, że tym cienkim ogonkiem tutaj przy nosie, a szeroką częścią łapiesz te wszystkie, jak ja to ładnie mówię, kurze łapki, te wszystkie zmiany czasu, które są w okolicy Twojego oka. Także obejmuje ten szeroki brzuszek właśnie tutaj tą zewnętrzną część i właściwie to kość jarzmową. Kiedy po 20 minutach zdejmujesz ten płatek z oka, możesz podtrzymać dłużej, jeżeli masz czas, jeżeli jest sobota, jeżeli masz dzień wolny, jeżeli Twoje oko tego potrzebuje, ale kiedy zdejmujesz, to tak widać gołym okiem, dosłownie ślad, gdzie ta skóra jest napięta, ona jest tak naciągnięta, widoczność linii zmarszczek jest bardzo zmniejszona, w ogóle takie drobne linie to one już zupełnie są wyprasowane.
Na cały dzień taki efekt się utrzyma, ponieważ płatki pływają w hydrożelu, więc one są zimne, kiedy je nakładasz, natychmiast jest taki efekt takiego ukojenia tej poduszeczki, która często jest właśnie pod Twoim okiem. Ta poduszeczka, która często jest taka opuchnięta, dostaje ukojenia, od razu się likwiduje, od razu się zmniejsza, no i zmniejszają się też cienie. Dla kobiet ceniących sobie świadomą pielęgnację, dla kobiet, które potrzebują czegoś wow, bo tutaj musisz być gotowa na ten efekt wow. Efekt wow przy tych płatkach zdecydowanie, zdecydowanie będzie. Jeżeli stosujesz w co trzeci dzień na przykład, to proponuję Ci, żebyś w pozostałe dni właśnie używała żel INDULGE i to jest taka pielęgnacja, świadoma pielęgnacja okolicy oka w połączeniu właśnie z którymś z tych dwóch kremów. To jest Twoja pielęgnacja, która może być pielęgnacją każdego dnia. Nakładając najpierw krem pod oczy, potem stosując żel nawet na noc, a rano nakładasz płatki. Nie ma sensu nakładać płatków wieczorem, bo efekt będzie widziała Twoja poduszka, zaraz przytulisz się do poduszki, a chcesz, żeby Twoje spojrzenie było świeże, żeby była skóra napięta w ciągu dnia, a nie na noc, więc płatki używaj rano, ale żel i kremy możesz stosować oczywiście rano i wieczorem. Także mam nadzieję, że wdrożysz coś tego do swojej pielęgnacji. Linki do produktów, o których mówię, które polecam, znajdziesz w moim bio albo znajdziesz tutaj w opisie, który za chwileczkę zamieszczę, kiedy skończę nagranie. Chcę Ci też powiedzieć, zapraszam Cię serdecznie na mój kanał na YouTube. Na kanale na YouTube jest poklasyfikowana wiedza, ponieważ ten odcinek jest 9. częścią takiego cyklu, który jest cyklem o białych kosmetykach. Dzisiaj był fokus na oko, czyli pielęgnacja specjalistyczna okolicy oka. I zdaję sobie sprawę, że będąc na kanale, na którym tutaj jesteś, no chyba że jesteś na YouTube, no bo na YouTube najłatwiej się przegląda, ponieważ tam wszystkie materiały są sklasyfikowane, więc wejdź na kanał na YouTube, zaskrybuj kanał i przeglądaj sobie katalogowo filmy, wróć do poprzednich 8 odcinków. Mam nadzieję, że znajdziesz tam coś ciekawego. Jeżeli jesteś tutaj zupełnie z przypadku, bo gdzieś Ci wyskoczyłam i zainteresowało Ciebie to, o czym mówię, polub mój profil albo zasubskrybuj, jeżeli jesteś na YouTube, żeby nic Ci w przyszłości nie ominęło. A jeżeli czujesz wartość w tym nagraniu, to udostępnij na swoim profilu prywatnym. Dzisiaj to już wszystko. Daj znać, że byłaś, że obejrzałaś, że to było dla Ciebie coś fajnego. Jutro nie będzie nagrania na żywo, ponieważ bardzo wcześnie rano wyjeżdżam, więc makijażu na żywo jak w każdy piątek nie będzie. Zapraszam Ciebie w poniedziałek na nagranie, a w poniedziałek poopowiadam Wam o fantastycznym olejku, o wprowadzeniu olejku do pielęgnacji. To jest jeden z moich ulubionych produktów, poza płatkami oczywiście, ale pokażę Wam, jak używać olejek, jakie może mieć zastosowanie, do czego możesz go użyć i obalę Ci mity, jeżeli boisz się używać olejków, to porozmawiamy sobie o tym, co takiego fajnego olejek może wprowadzić do Twojej pielęgnacji. Dzisiaj to już wszystko. Życzę Ci cudownego weekendu, takiego troszeczkę wcześniejszego weekendu, miłego dnia i do zobaczenia.